Barcelona może zostać wyrzucona z Pucharu Króla. Duma Katalonii popełniła błąd, który kilka sezonów temu kosztował Real Madryt wykluczenie z tych rozgrywek. Zapraszam na kolejny odcinek. Madrycki dziennik El Mundo zarzuca FC Barcelonie, że podczas meczu Pucharu Króla przeciwko Levante na boisku przebywał nieuprawniony zawodnik. Chodzi o 19-letniego Chumiego. Młody piłkarz przebywał na murawie do 58 minuty. Chumi zdaniem El Mundo nie miał prawa jednak pojawić się w tym spotkaniu. Wszystko dlatego, że jest zawieszony za kartki w drugiej drużynie FC Barcelony. Artykuł 56 ustęp 3 kodeksu dyscyplinarnego stanowi, że, cytuję, dopóki nie wygaśnie sankcja w zespole piłkarza, nie może on uczestniczyć w meczach drużyn na wyższym szczeblu. Koniec cytatu. I to właśnie na niego powołuje się madrycki dziennik. Początkowo wydawało się, że Barcelonie nie grozi jednak dyskwalifikacja, ponieważ sprawa nie została zgłoszona do 48 godzin po zakończeniu meczu. Teraz jednak okazuje się, że złamanie przepisu zostało potwierdzone przez Hiszpańską Federację i prawdopodobnie Levante złoży skargę na Barcelonę. Sprawa ma być rozpatrzona jeszcze przed piątkowym losowaniem par ćwierćfinałowych. Wraca wciąż temat przyszłości Malcoma na Camp Nou. Sytuacja Brazylijczyka nie ulega zmianie i wciąż jest możliwe jego odejście. Według mediów zgłosił się po niego Tottenham, który szuka na szybko wzmocnień w ataku. Kontuzje Harry'ego Kane'a, Sona oraz Lucasa zmuszają koguty do działania. Na ich celowniku oprócz skrzydłowego Barcelony jest jeszcze Origi z Liverpoolu. Najbardziej prawdopodobną formą transakcji jest wypożyczenie Brazylijczyka z przymusowym wykupem po zakończeniu sezonu. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki wielkie za uwagę. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, dajcie też łapkę w górę, jeśli odcinek Wam się podobał, a w komentarzach napiszcie, jak sądzicie, czy Barcelona zostanie wykluczona z Pucharu Króla. Do zobaczenia, do usłyszenia już w następnych odcinkach. Cześć!